Dzień dobry Państwu. Jesteśmy przed pierwszym spotkaniem. Jak mówiła na mowie noblowskiej Wisława Szymborska, najtrudniejsze jest pierwsze zdanie. Ale właśnie mamy je za sobą, więc najtrudniejsza część tego pierwszego spotkania już za nami. Teraz krótkie uzasadnienie, kim jestem, co chcę powiedzieć, jak często, jak długo. Tytuł mojego programu jest bardzo prosty. Obirek w samo południe w niedzielę. Obirek, no to jestem ja. Chcę mówić głównie o sobie, chociaż nie tylko o sobie. Raczej o moim sposobie widzenia świata, o moim sposobie przeżywania codzienności, świata, w którym żyję. W samo południe, dlatego że to jest taki dobry czas. Już trochę żeśmy pracowali, jeszcze mamy przed sobą całe popołudnie, niemniej jednak możemy sobie pozwolić na te kilka minut przerwy i być może ktoś z Was akurat dojdzie do wniosku, że to jest dobry pomysł, żeby posłuchać, zobaczyć, co w samo południe niedzielne ma do powiedzenia Obirek. Dlaczego chcę się z Wami spotykać? Jest to dla mnie nowa forma kontaktu z ludźmi, z przyjaciółmi, z rodziną. Zwykle kontaktowałem się do tej pory w sposób bardzo tradycyjny, albo pisząc e-maile, pisząc artykuły, pisząc książki, albo telefonując. Jednak coraz więcej ludzi przekonuje mnie, że warto również spróbować takiej formy kontaktu z ludźmi, bo raz, że jest coraz bardziej popularna, a z drugiej strony jest to zasięg, którego w żaden sposób nie można osiągnąć właśnie tymi tradycyjnymi formami komunikacji, jak, jak pisanie czy telefonowanie. Więc spróbuję, może akurat to jest dobry pomysł. Do kogo się zwracam? No, zwracam się, można powiedzieć, do ludzi dobrej woli, do wszystkich, do tych, którzy zechcą i będą mieli czas i ochotę mnie posłuchać. Siłą rzeczy jednak, tak jak każda rozmowa w świecie i w naszym życiu, najmilszą jest z tymi, którzy mają podobne czy zbliżone do nas poglądy. Jest to rodzaj wymiany, wzmacniania własnych przekonań. Jednak życie pokazuje, że czasem może być i tak, że spotkania z ludźmi, którzy mają zupełnie odmienne poglądy, czasem przeciwne naszym poglądom, mogą stać się jakimś nowym punktem wyjścia do lepszego, pełniejszego rozumienia świata. Więc krótko mówiąc, zwracam się zarówno do tych, którzy myślą podobnie jak ja, jak i do tych, którzy myślą trochę inaczej. Jaki to będzie przekaz? Zawsze w takim pierwszym spotkaniu dobrze powiedzieć, czego się można spodziewać po tych kilku minutach w południe niedzielne. Otóż ostrzegam, a raczej od razu deklaruję, że nie będzie to przekaz religijny, chociaż duża część mojego życia to był jednak przekaz religijny. Byłem, jak może niektórzy z Was wiedzą, księdzem, byłem jezuitą, więc jakby automatycznie byłem identyfikowany z grupą religijną, której głównym celem było właśnie dzielenie się z pewnym przekazem religijnym. Otóż od dwudziestu lat już nie jestem jezuitą, nie jestem księdzem, żyję zupełnie w innym świecie, w świecie, można powiedzieć, niereligijnym, a w każdym razie na pewno świecie pozbawionym takich bezpośrednich odniesień, więc chciałbym o tym świecie właśnie bez instytucji religijnych opowiedzieć, jak się żyje w takim świecie, czy się żyje dobrze, czy się żyje lepiej, czy się może żyje gorzej. Więc nie będzie to w sensie dosłownym przekaz religijny, będzie to raczej przekaz mówiący o tym, jak osoba prywatna, jaką jestem, przeżywa właśnie świat bez tej etykiety katolika, chrześcijanina czy człowieka religijnego. Również przekazy takie jak właśnie YouTube i inne często są bardzo jednoznacznie oceniane przez przynależność polityczną. Otóż ja nigdy nie byłem zwierzęciem politycznym, nigdy polityka dla mnie nie była moim żywiołem zawodowym, że tak powiem. Owszem, Dostrzegam polityków, dostrzegam politykę jako istotną część rzeczywistości, w którym, w której żyję, jednak zawsze zachowuję dystans do tego, więc to będzie też taki przekaz apolityczny, nie utożsamiany z żadnym. Zarezerwuję sobie tutaj tą przestrzeń wolności, żeby ustosunkowywać się w sposób wolny, niezależny, z dystansem do tego, co się w polityce dzieje. No więc jaki to będzie przekaz? No będzie właśnie przekaz humanistyczny, przekaz, w którym w centrum znajdzie się człowiek niezależnie od tych przynależności czy etykietek. Po prostu człowiek, jak mówił Terencjusz, człowiekiem jestem i nic, co ludzkie, nie jest mi obce i jednocześnie wszystko, co ludzkie, jest mi bliskie, a to, co buduje człowieczeństwo, jest mi nawet bardzo blisko. I o tym będę chciał w tych kilku minutach w samo południe w niedzielę z Wami rozmawiać. Pierwsze spotkanie się zakończyło. Do zobaczenia za tydzień.